Jest środa, 7 sierpnia, minęła godzina 21:40. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska, pora na wieczór z grami Lotto. Ale zanim rozpoczniemy losowania, chciałabym zachęcić Państwa do wzięcia udziału w letniej zabawie z Loteriadą. Naprawdę warto, bo do wygrania jest dużo atrakcyjnych nagród. Między innymi 300 tysięcy złotych na mieszkanie, Fiaty 500, skutery Vespa Primavera i wiele, wiele więcej. Aby wziąć udział w Loteriadzie, wystarczy kupić zakład Lotto lub Lotto Plus wraz z inną dowolną grą liczbową za minimum 8 zł. Szczegóły na stronie loteriada.pl. Oczywiście zawsze warto grać w Lotto. W jutrzejszym czwartkowym losowaniu trafienie szóstki może dać wygraną wartą nawet 6 milionów złotych. A dopłacając złotówkę do zakładu Lotto można wygrać 1 000 000 złotych w Lotto Plus. Zachęcam do gry. I czas na Multi Multi. Dodam tylko, że wczoraj gracz w Dobrzanach trafił 9 z 10 liczb, a że zagrał z plusem i za poczwórną stawkę zdobył 200 tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 18, 24, 5, 61, 52, 23, 49, 32, 75, 36, 64, 43, 60, 33, 19, 8, 10, 12, 7, 66. Liczba 66 jest plusem. Ze wszystkich gier totalizatora sportowego najłatwiej o wygraną w Mini Lotto. W sierpniu padło już 5 piątek, a ostatnia warta prawie 300 tysięcy złotych padła w Słupi pod Kępnem. Pora na kolejną wygraną. Zapraszam na losowanie Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. A wylosowane liczby to 19, 24, 35, 12, 15. Numer super szansy tworzy 7 cyfr. Kto aktywuje ten numer i trafi wszystkie cyfry, wygra 2 miliony złotych. Oto drugi dziś wylosowany numer super szansy. 1, 4, 0, 6, 2, 7, 2. Gratuluję wygranych. Żeby grać i wygrać 250 tysięcy złotych w kaskadzie, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na swoim losie. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 2, 10, 11, 22, 6, 23, 18, 9, 21, 24, 14, 3. Już w piątek czeka nas losowanie Eurojackpot. Zachęcam do gry, bo będzie to już setne losowanie z udziałem graczy z Polski. Jego zwycięzca będzie mógł wygrać 265 milionów złotych. Żeby grać o te pieniądze, wystarczy wytypować 7 liczb, 5 z 50 oraz 2 z 10. Powodzenia. Wysokość wygranej w ekstrapensji zależy od stawki w grze i tak na przykład przy grze za czterokrotną stawkę może być ona warta 20 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Zapraszam na losowanie.
W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 12, 17, 18, 21, 5. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 4. W ekstrapremii wygrane wypłacane są od ręki, a wygrać można nawet 1 000 000 złotych. Życzę tych jak największych wygranych i zapraszam na losowanie szczęśliwych liczb w ekstrapremii. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby 2, 30, 34, 29, 35. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba 1. Wszystkie losowania za nami, a ich wyniki oraz informacje o wygranych znajdą Państwo na stronie lotto.pl oraz na fanpage'u marki Lotto, Lotto Radość Wygrywania. Dodam, że dzięki stronie lotto.pl można też zawierać zakłady wybranych gier Lotto. A najbliższa okazja na wygrane będzie jutro w popołudniowych losowaniach. Poprowadzi je Mateusz Kaczmarek. Życzę spokojnej nocy.
Jest lato, jest loteriada! Kup Lotto lub Lotto Plus oraz inną grę liczbową za minimum 8 zł i grają wiele atrakcyjnych nagród. Wespy Primavera. Fiaty 500. Pieniądze na zakup mieszkania.
Loteriada. Lato na bogato.